Jakiś deweloper i klient. Tada! Skończone. I pokazuje mu piękny budynek, awesome site czy coś takiego. Jaka wspaniała praca. No i nagle deweloper zaczyna, tfu, klient zaczyna obchodzić, patrzy, jest to tylko frontowa ściana, poza tym wszystko się trzyma. E, zaraz, ale to nie jest skończone. Deweloper, e, w nocy to skończę. Po jakimś czasie, tada, skończone. O, jak pięknie to wygląda. Idzie w drugą stronę. Okej, ściana zrobiona, wszystko jest okej. Oddalamy kamerę, widzimy, że jeszcze nie jest zrobiona. Tak wygląda web development czasami. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tworzeniu strategii jakości i o ciekawej grze. Zaczynamy! Po pierwsze, witam Was w mieszkaniu, gdzie obecnie mieszkam. Jestem w tej chwili na wsi. Jak widzicie, jest kamera skierowana na pokój, więc między innymi możecie zobaczyć Luisa. Piję herbatę w tej chwili z cytryną czarną. W sensie czarna herbata, nie czarna cytryna. I um, w najbliższym czasie może być trochę problemów, jeszcze nie wszystko mam w pełni rozpracowane, jak tutaj będzie działało, ale mam nadzieję, że przejdziemy przez to razem bez większego problemu. Także um, ten mój pomysł z motywem produktywności na ten rok e, zaczyna się dziać. Ogólnie będziemy go robić w ramach e, osobnych nagrań. Będzie to osobne nagranie z reguły YouTube Shorts, z wyjątkiem najbliższego, bo chcę wam parę rzeczy pokazać na komputerze, gdzie po prostu w ramach e, krótkiego nagrania ka- z kamery, z, ten, z telefonu będę wam opowiadał, e, co się u mnie dzieje, jak patrzę na te zmiany związane z produktywnością. E, w, hmm, nie mam jeszcze pomysłu kiedy. Myślę, że najprawdopodobniej nagranie wyjdzie przed tym nagraniem, bo może puszczę je w niedzielę. Wyjdzie moje nagranie takie zaczynające to moje myśli o produktywności. Będziemy tam trochę więcej o tym gadać, więc na razie kończymy z tym i przechodzimy do naszego pierwszego artykułu. O, teraz będziecie widzieć mój pierwszy artykuł. Jest to artykuł na temat tworzenia strategii jakości. Ważne zaznaczenie tutaj jest, co mnie zainteresowało, jakość autor porusza. Chociaż jak czytacie tą strategię, dojdziecie trochę, że to bardzo mocno spaja to trochę z testowaniem, gdzie raczej mówi, z jednej strony mówi o goalu dla deweloperów i testerów, ale czasami mam wrażenie, że tutaj nie jest takiej pełnej synergii i bardziej jest to nastawione jednak na testerów. Mi ono bardzo przypomina coś, co sam kiedyś robiłem, jest taka moja prezentacja, jeśli nie zapomnę, to podlinkuję w tym miejscu, że pytania związane z automatyzacją. I autor podchodzi podobnie do tworzenia takiej strategii, że podzielił na parę kategorii i zadaje pewne pytania. Zaczynając od tego, jak ten team decyduje, nad którym storiesami będzie pracował. Jak wygląda cały proces wybierania tych historyjek, że co oznacza, że są gotowe do developmentu. Później, kiedy, kiedy już team zaczyna pracować nad tym storiesami, co znaczy done dla zespołu, kiedy jest po prostu historyjka skończona.
No i wiecie, to jest niby śmieszne, ale czy done oznacza, że została zdewelopowana? Done oznacza, że została przetestowana? Done oznacza, że została zdeployowana na produkcję? Ja wiem, w wypadku Agile'a w teorii powinno done oznaczać, że jest na produkcji. Ale sami wiemy, jak to bywa. Są sytuacje, że teamy na przykład nie mogą sami zdeployować historii i tak dalej. I trzeba czasem o tym pomyśleć. Później jest dużo dyskusji o takich rzeczach jak feature handoff, czyli kiedy jest przekazywane do testowania, czy, develop, czy w ogóle developer, testerzy testują, czy deweloperzy testują i testerzy im wspierają. Jak wygląda deploy na środowiska testowe, czy w ogóle są środowiska testowe, kto będzie odpowiadał za testowanie, o czym wspominaliśmy. Następnie jest pl- plany testów. I tutaj jest pytanie, kto będzie tworzył te plany. Ja bym zadał jeszcze jedno pytanie, czy w ogóle będziemy tworzyć plany testowe, czy one przynoszą nam wartość? Kto pisze automatyzację, czym jest dla nas automatyzacja, czy A P I, czy U I. I takich pytań autor podnosi dużo i to są bardzo fajne pytania do poruszenia. Tak naprawdę po odpowiedziach na tych pytaniach zaczyna się nudna część. Dlaczego? Um, mamy to wszystko odpisane, mamy te odpowiedzi. Następnie trzeba to wszystko brać w jeden sensowny dokument. I to nie jest taka robota na hop siup. To niestety trochę zajmuje, to jest trochę żmudnej pracy. Wiem, bo właśnie kończę, kończę. Jestem gdzieś w jednej trzeciej strategii do automatyzacji u nas w firmie. Na warsztacie przerobiliśmy mnóstwo tematów, ale teraz muszę to zabrać w jakiś dokument, żeby dało się to przeczytać i żeby dało to radę komentować. Więc przyznam się szczerze, to jest ta część, której najbardziej nie lubię, bo w momencie, kiedy już idea jest wypracowana, to jest ten moment, kiedy ja zaczynam się nudzić tematem. Ale no cóż, czasami trzeba to zrobić. Yy, idziemy do naszego następnego artykułu, a raczej gry. Może słyszeliście o tej grze Wordle. Wordle. Jest to trochę gra na, na, na nazwisko autora, bo autor to jest chyba Justin Wardle i po prostu zrobił takie skrzyżowanie słowa Word ze swoim nazwiskiem. Co to jest za gra? Jeśli jesteście tak starzy jak ja, albo starsi, możecie pamiętać program w telewizji, to się nazywał pięć na pięć, wygrajmy razem, czy jakoś tak. O co chodziło? E, autorzy, dwóch graczy zgadywali e, pięcioliterowe słowa i mieli chyba tam pięć szans na odgadnięcie słowa. Jeśli zgadli literę w poprawnym miejscu, to ona była zaznaczona tam, nie pamiętam jak było w telewizji, chyba na zielono, tak samo jak tutaj. Jeśli litera była e, błędna, ale była właściwa, ale w złym miejscu, no to była innym kolorem. W wypadku tej gry jest żółte. Jeśli po prostu w ogóle litera nie jest z tego słowa, to była e, na szaro. E, no, na czym to polega? Ta gra polega tutaj na tym, że codziennie mamy słowo do odgadnięcia. Różnica względem teleturnieju jest taka, że mamy jedno słowo na dzień. E, to nie jest tak, że jak włączycie grę, włączycie ponownie, będziecie robić nowe słowo. Jest po prostu jedno słowo, które wszyscy zgadujemy i mamy sześć podejść, e, więc pokażę, jak to wygląda. Ja akurat dzisiejsze słowo już zgadłem, bo to, to gram na innej przeglądarce, ale mamy planszę. Ja bardzo często lubię zaczynać od słowa... Ym, przepraszam, nie mogę trafić w klawisze.
I to jest takie słowo, od którego najczęściej zaczynam. Dlaczego jakoś lubię je, mi podoba się na start. Inne, które nie jest aż tak super a, a, efektywne, ale z którego korzystam bardzo często, jest Abbey. No i tak naprawdę okazuje Abbey. I okazuje się, że już pewne literki mamy. No i później trzeba zacząć kombinować. I dla mnie to jest bardzo wymagająca gra, dużo dająca mi do myślenia, bo po pierwsze okazuje się, że mimo że znam dużo słów, ciężko jest mi czasami znaleźć pięcio, pięcioliterowe słowo w głowie w języku angielskim, które spełnia wymogi. Bardzo często pierwsze cztery podejścia robię sam. Od piątego podejścia, szóstego jako dyslektyk czuję się w pełni dozwolony do skorzystania ze słownika do Scrabble, żeby po prostu pomóc sobie w zgadywaniu słów. Yy, yy, przyznam się, póki co mi się udało odgadnąć wszystkie. Raz miałem bardzo dużego fuksa, bo jak widzicie, flank, Abbey to są bardzo często moje pierwsze dwa słowa. I, i okazało się, że było Abbey, więc dosłownie drugim słowem zgadłem rozgrywkę, ale to wiecie, to jest po prostu taki nawyk. Flank już było też któregoś razu, ale to właśnie po tym jak był, skorzystałem z tego. Fajna gra, bardzo przyjemna, polecam wam w ramach relaksu. Przez to, że można zrobić to raz dziennie, nie jest uzależniające za bardzo, a naprawdę ma coś jest takiego w tym prymitywizmie tej gry, prostocie jej i zarazem tym, że daje trochę do myślenia, że jest fajne. Polecam. Przy okazji, jako że dzisiejsze słowo już minęło, bo to ja jestem, bo z waszej perspektywy jestem wczoraj, to mogę od razu wpisać, jakie tutaj było właściwe słowo. E? E nie pamiętam. Jestem prawie pewien... A, musiałem coś błędnie wpisać. E, no oczywiście to wiecie, to jest tutaj fałszywy wynik. Okej. No i tyle na dzisiaj. E, podsumowując, pierwszy żeliśmy sobie strategię jakości. E, mieliśmy dużo pytań z tym związanych. E, ogólnie zgadzam się z tymi wszystkimi pytaniami, które autor zadaje. E, wydaje mi się, że niektóre mogą nie być w każdym wypadku zastosowywalne. Musicie też sobie domyśleć, które pytania mają sens w waszym kontekście. I um, ja bym jedynie uważał na jedną rzecz. To przecież to jest oczywiste. Jeśli jakieś pytanie macie, że jest to oczywiste, to warto też spisać odpowiedź, bo może się okazywać, że to, że dla was jest oczywiste, to nie znaczy, że dla innych. My mieliśmy w poprzedniej, w, w, w projekcie, w zespołowi, któremu pomagałem, mieliśmy problem, że tak właśnie w tym stylu z Definition of Done. Wszyscy myśleliśmy, że jest oczywiste, a okazało się, że w różnych miejscach patrzyliśmy, gdzie to Definition of Done powinno być. Naszą drugą artykułem nie był artykuł, była gra. Był Wordle i mam nadzieję, że wam się spodoba, wam się przyda. Podejrzewam, że część z was zna, znała to. No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się jutro. Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować i tak dalej.